Andrzej Seweryn może spać spokojnie. Pieniądze ocalone mimo afery z wulgarnym filmikiem. Ten filmik tak mocno podgrzał atmosferę polityczną w kraju, że na początku czerwca zajmowali się nim najważniejsi publicyści, artyści i politycy. Bohaterem amatorskiego nagrania był znany aktor Andrzej Seweryn. Artysta wygłosił tam krótki, ale wulgarny i bezkompromisowy apel do swego wnuczka, by ten nie przebierał w metodach, gdy przyjdzie mu stanąć do walki z obecną władzą w Polsce. Seweryn wprost zachęcał do przemocowych rozwiązań. Jako szef dużego stołecznego teatru, artysta musi się liczyć z tym, że byt tej instytucji jest uzależniony od państwowych dotacji. Czy film zaszkodził Teatrowi Polskiemu imionom Arnolda Szyfmana? Otrzymaliśmy w tej sprawie odpowiedź od Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego. Andrzej Seweryn nie docenił internetu. Jak później przyznał w specjalnym oświadczeniu, nagranie z wulgarnym przesłaniem dla wnuka dostało się do sieci z woli tych, którzy mają dostęp do naszych prywatnych kont. Nie wiadomo, co miał na myśli, oświadczenie zniknęło z oficjalnego profilu facebookowego Seweryna. Wiadomo natomiast, że film udostępnił na początku czerwca Tomasz Lis, a więc były dziennikarz, a dziś niezależny publicysta i wydawca. Zrobił to zapewne w celu podgrzania atmosfery przed wielką antyrządową manifestacją, która odbyła się w Warszawie w dniu 4 czerwca. Seweryn ostatecznie odciął się od filmu. Ani ja, ani osoba, do której zostało ono wysłane, nie udostępniliśmy go mediom społecznościowym, napisał w oświadczeniu. Słowa te jednak dotarły do rzesz Polek i Polaków. W internecie nic bowiem nie ginie. Wszyscy słyszeli, jak klnie Seweryn i w jakim stylu zachęca wnuka do buntu przeciwko władzy, której przypisał faszystowski charakter. Drogie dziecko, pamiętaj, twoim zadaniem jest im przyp gwiazdka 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 cię. Jesteś młody, na razie nie rozumiesz, co do ciebie mówię, ale szybko zrozumiesz, jak będziesz miał kilkanaście lat albo wcześniej, zrozumiesz, komu trzeba przyp gwiazdka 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 cię. I nie zważać na nic, mówił aktor na nagraniu. W dalszej części Seweryn wymieniał osoby, wobec których wnuk aktora nie może czuć litości. Padło nazwisko Jarosława Kaczyńskiego.
Donalda Trumpa i Viktora Orbana. Tym wszystkim Trumpom, Kaczyńskim, Orbanom pir gwiazdka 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 M trzeba przyp gwiazdka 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 cię. Żadnych dialogów chrześcijańskich, żadnego rozumienia, debaty, porozumienia, nie ku gwiazdka gwiazdka, a faszystom trzeba przyp gwiazdka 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 ać, a nie dyskutować z nimi, bo oni będą używali tego dialogu, żeby ciebie zrobić w dół gwiazdka po prostu. To są bandyci po prostu. Trzymaj się dziecko i pamiętaj, przyp gwiazdka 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 cię, mówił Seweryn. Gdy film wyciekł do sieci, na aktora spadły gromy. Jednak potem okazało się, że artysta ma też liczne grono wiernych fanów, których sprawa z nagraniem w ogóle nie obchodziła. Ludzie ci cenią tak bardzo talent Seweryna, że w ogóle nie przejęli się incydentem z początku czerwca. Gdy w połowie miesiąca zorganizowano w Sopocie spotkanie z aktorem, do biblioteki, w której przemawiał, ściągnęły tłumy. Owszem, pojawiły się wcześniej przestrogi, że spotkanie może skończyć się awanturą, ale organizatorzy wydarzenia zadbali o to, by spacyfikować ewentualnych pieniaczy. Po prostu na wszelki wypadek dyskretnie wzmocniono środki ostrożności. Czy Andrzej Seweryn zostanie ukarany? Czy w jakiś sposób władze publiczne, które dysponują funduszami na stołeczną kulturę, postanowiły zdyscyplinować aktora? Z takim pytaniem zwróciliśmy się do stosownej instytucji. Na oficjalną odpowiedź czekaliśmy aż 2 tygodnie. Fakt postanowił sprawdzić, czy w związku z tym, że inwestycje Teatru Polskiego Arnolda Szyfmana w Warszawie, któremu szefuje Andrzej Seweryn, realizowane są ze środków Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego, urząd planuje wstrzymanie środków na dalsze działania teatru po nagraniu aktora, jakie trafiło do przestrzeni publicznej. Takie pytanie wysłaliśmy do urzędu i właśnie dostaliśmy odpowiedź. Okazuje się, że Andrzej Seweryn nie powinien się niepokoić. Nie spotka go tu przykra niespodzianka. Urzędników nie zainteresowało jego kontrowersyjne wystąpienie.
Nie śledzimy prywatnych wypowiedzi dyrektorów instytucji kultury ani pracowników tych instytucji. Napisała nam Marta Milewska, rzeczniczka prasowa i zastępczyni dyrektora do spraw komunikacji zewnętrznej Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego w Warszawie.